W Anaheim w U S A siedemnastego lutego odbyła się imponująca gala U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem, gdzie w walce wieczoru doszło do zmiany mistrza w kategorii piórkowej. Ilia Topuria, będący do tej pory niepokonany, znokautował Aleksandra VOLKANOVSKIEGO, obejmując tytuł nowego mistrza. U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem przyniosło również zwycięstwa dla takich zawodników jak Robert Whittaker, Ian Garry i Merab Dvalishvili. W ostatniej walce eliminacyjnej Amanda Lemos wykazała się lepszą formą niż Mackenzie Dern, zwyciężając przez jednogłośną decyzję sędziów. Od początku pojedynku obie zawodniczki aktywnie wykorzystywały techniki walki na stojąco. Dern usiłowała przypierać przeciwniczkę do siatki, podczas gdy Lemos skutecznie odpierała ataki za pomocą kopnięć, kontrolując tym samym przebieg walki. W pewnym momencie Dern przyniosła walkę do parteru, uzyskując pozycję półgardy i dążąc do zastosowania techniki kończącej, jednak nie zdołała zdominować Lemos w tej fazie. W trakcie walki Dern intensywnie atakowała, lecz Amanda skontrowała, powalając ją na matę. Chociaż Dern znalazła się w trudnej pozycji, udało jej się przetrwać ofensywę Lemos. Amanda po krótkim czasie w parterze zdecydowała się powrócić do walki w stójce. W drugiej rundzie po serii wymian Lemos ponownie zdobyła przewagę, jednak Dern szybko odpowiedziała, bez możliwości zaskoczenia Brazylijki przed końcem rundy. W decydującej trzeciej rundzie Dern zaskoczyła Lemos, posyłając ją na deski, ale Lemos błyskawicznie wróciła do walki. Po zaciętej walce w parterze, gdzie obie zawodniczki wymieniały się pozycjami, Amanda Lemos utrzymała przewagę, co przesądziło o jej zwycięstwie przez jednogłośną decyzję sędziów. trzy razy dwadzieścia dziewięć do dwudziestu ośmiu. Anthony Hernandez odniósł zwycięstwo przez poddanie, kiedy to udusił Romana Kapajlowa w drugiej rundzie podczas gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Amerykański zawodnik zaskoczył przeciwnika ciosem na szczękę i udawanym atakiem na nogi, wywierając presję od początku pojedynku. Kapajlow, broniąc się przed próbami sprowadzenia na matę, pokazał umiejętności w obronie zapaśniczej. Mimo trudności z obaleniem przeciwnika w pierwszej rundzie, Hernandez nie ustępował. W drugiej rundzie walka nabrała tempa z obustronnymi atakami stójkowymi, wykorzystując techniki bokserskie i kopnięcia. Kiedy starcie odnalazło się ponownie w klinczu, Hernandez skutecznie przeniósł akcję do parteru. Zdobywając plecy Rosjanina, szybko zaaplikował duszenie, co po intensywnej walce o przetrwanie zmusiło go do poddania się w trzeciej minucie dwudziestej trzeciej sekundzie drugiej rundy. Merab Dvalishvili osiągnął dziesiąte kolejne zwycięstwo w U F C, zbliżając się do szansy na walkę mistrzowską w wadze koguciej. Jego sukces nad Henrym Cejudo przez jednogłośną decyzję na gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem podkreśla jego rosnącą dominację. Od pierwszych chwil obaj zawodnicy aktywnie rywalizowali, z Dwaliszwilim często inicjującym ataki, a Cejudo szukającym okazji do kontrataku. Gruzin przeżył chwilę niepewności po mocnym trafieniu Cejudo, ale szybko zdołał odzyskać kontrolę, nawet po tym jak obalił i został obalony przez byłego mistrza olimpijskiego. Pomimo prób dominacji Cejudo na macie, Dwaliszwili wydostał się spod przeciwnika, utrzymując dynamikę walki. W drugiej rundzie Merab wykazał przewagę w stójce, efektywnie odpierając próby zapaśnicze Cejudo i nawet grożąc gilotyną. Kontynuował presję, utrzymując walkę na nogach i pokazując swoją siłę w sprowadzeniach. Trzecia runda przyniosła intensywną wymianę ciosów i technik, z Dwaliszwilim dominującym w klinczu i na środku oktagonu. Jego spektakularne obalenie Cejudo podkreśliło przewagę, którą utrzymał do końca pojedynku, zakończonego jednogłośną decyzją na jego korzyść, trzy razy dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem w kategorii sześćdziesiąt jeden przecinek dwa kilograma.
Wanderlei Silva, legendarny zawodnik mieszanych sztuk walki, zostanie wprowadzony do U F C Hall of Fame podczas ceremonii, która odbędzie się latem tego roku w Las Vegas. Ogłoszenie to miało miejsce podczas gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Silva, znany z agresywnego stylu walki, zakończył karierę z rekordem trzydziestu pięciu zwycięstw, czternastu porażek i jednego remisu, będąc znany z brutalnych kolan w klinczu i dwudziestu siedmiu nokautów. Chociaż zadebiutował w U F C w latach dziewięćdziesiątych, to największe triumfy święcił w Pride F C, gdzie zdobył tytuł mistrzowski w wadze średniej i wygrał Grand Prix w dwa tysiące trzecim roku. Silva jest rekordzistą Pride F C pod względem liczby występów, nokautów i obron pasa mistrzowskiego, a także ma na swoim koncie najwięcej nokautów w historii organizacji. Ian Garry zachował swój perfekcyjny rekord po walce na U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem, pokonując Jeffa Neala przez niejednogłośną decyzję. To było dla niego czternaste zwycięstwo w karierze i siódme w U F C. Walka rozpoczęła się ostrożnie, z zawodnikami wymieniającymi się pojedynczymi uderzeniami, unikając jednocześnie zbędnego ryzyka. Neal próbował zwiększyć presję, ale Garry efektywnie manewrował po oktagonie, utrzymując dystans. Pierwsza runda zakończyła się równowagą w wymianie ciosów. W dalszym przebiegu pojedynku obaj zawodnicy kontynuowali techniczną walkę w stójce, a Neal próbował przycisnąć Garry'ego do siatki, a Irlandczyk skutecznie wyrywał się i odpowiadał z dystansu. Trzecia runda przyniosła intensywne wymiany, z Garrym budującym przewagę i skutecznie punktującym Neala. Mimo prób Neala, by zmniejszyć dystans, Garry utrzymywał kontrolę, co ostatecznie zadecydowało o jego zwycięstwie przez niejednogłośną decyzję sędziów trzydzieści dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć i trzydzieści dwadzieścia siedem w kategorii siedemdziesiąt siedem przecinek jeden kilograma. Po swojej wygranej Ian Garry rzucił wyzwanie Colby'emu Covingtonowi. Niepokonany Irlandczyk jest przekonany, że ma umiejętności, by zakończyć karierę trzydziestopięcioletniego Amerykanina i wysłać go na sportową emeryturę. Jest jeden gość, którego teraz chcę. Mówię o nim cały tydzień. Hunter, wiesz, kim on jest? Ten gość to Colby Covington. Przegrał trzy walki z mistrzami, a ja chcę odesłać go na sportową emeryturę. Kiedykolwiek, gdziekolwiek. McGregor i Chandler. Druga walka wieczoru. Wchodzę w to. Nie jesteś gotowy na moją szybkość. Na walkę z niepokonanym talentem. Skończę cię przed czasem i sprawię, że będziesz żałować wszystkiego, co powiedziałeś na mój temat. Robert Whittaker jednogłośnie zwyciężył Paulo Costę po trzech rundach intensywnej walki w stójce na gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Od samego początku Whittaker skutecznie atakował niskimi kopnięciami, kontrolując dystans, podczas gdy Costa próbował narzucać własne tempo, zmuszając do wymiany ciosów w centrum oktagonu. Choć Brazylijczyk momentami zwiększał presję, seria niskich kopnięć na łydkę przyjętych od Whittakera skłoniła go do chwilowego wycofania się. Pierwsza runda zakończyła się mocnym atakiem Costy, który jednak został przerwany przez gong. W dalszej części pojedynku, pomimo otrzymanych obrażeń, Whittaker utrzymywał przewagę, punktując Costę i efektywnie kontratakując. Australijczyk dominował dzięki swoim bokserskim umiejętnościom, systematycznie rozbijając defensywę rywala. W trzeciej rundzie obaj zawodnicy nie ustępowali sobie, wymieniając silne ciosy do samego końca, lecz próba obrotowego kopnięcia Costy nie przyniosła efektu. Ostatecznie po pełnym akcji pojedynku Robert Whittaker został ogłoszony zwycięzcą przez jednogłośną decyzję sędziów dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem i trzydzieści dwadzieścia siedem w kategorii osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięć kilograma. Ilia Topuria zdobył tytuł mistrza U F C w wadze piórkowej, pokonując przez nokaut Aleksandra VOLKANOVSKIEGO w drugiej rundzie podczas gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Gruzin zakończył panowanie VOLKANOVSKIEGO po pięciu udanych obronach pasa. Walka ta była głównym wydarzeniem wieczoru. W pierwszej rundzie Australijczyk aktywnie używał wysokich kopnięć i atakował korpus oraz nogę rywala, często wykorzystując swoją lewą nogę do kopnięć. Topuria, zachowując ostrożność, skupił się na pojedynczych, precyzyjnych atakach. VOLKANOVSKI miał przewagę w liczbie znaczących uderzeń w tej fazie pojedynku. W drugiej rundzie Topuria zwiększył presję, zmuszając VOLKANOVSKIEGO do walki przy siatce i efektywnie wykorzystując techniki bokserskie.
W odpowiedzi na punktowanie ciosami prostymi przez Volkanovskiego, Topuria przypuścił zdecydowany atak, trafiając czysto w szczękę Australijczyka i posyłając go na matę. Następnie ciosy w parterze zakończyły pojedynek, co skutkowało zmianą posiadacza pasa mistrzowskiego. Pojedynek ten odbył się w kategorii sześćdziesiąt pięć przecinek osiem kilograma. Ilia Topuria zwyciężył Aleksandra Volkanovskiego przez nokaut w drugiej rundzie, w trzeciej minucie i trzydziestej drugiej sekundzie. Po zdobyciu tytułu mistrza U F C, Ilia Topuria wyzwał Conora McGregora na pojedynek. W rozmowie z Joe Roganem po walce, El Matador wyraził chęć stoczenia walki z irlandzkim zawodnikiem, byłym podwójnym mistrzem U F C, proponując Hiszpanię jako miejsce pojedynku. Topuria rzucił wyzwanie McGregorowi, stwierdzając: Conor McGregor, jeśli dalej masz jaja, to będę na ciebie czekał w Hiszpanii. Organizacja U F C ogłosiła przyznanie bonusów za wybitne występy podczas gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem, nagradzając pięcioro zawodników dodatkową kwotą pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Wśród wyróżnionych znaleźli się Ilia Topuria, Anthony Hernandez i Chong Min-yen za występ wieczoru, Amanda Lemos i Mackenzie Dern za walkę wieczoru. Na konferencji prasowej po gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt osiem Dana White ogłosił główną walkę nadchodzącej gali U F C trzysta. Alex Pereira będzie bronił tytułu w wadze półciężkiej przeciwko Jamahalowi Hillowi. Wydarzenie to zaplanowano na trzynastego kwietnia w T-Mobile Arena w Las Vegas. Pereira z rekordem M M A dziewięć dwa zdobył pas wagi półciężkiej podczas gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć w listopadzie zeszłego roku, nokautując w drugiej rundzie Jirzego Prochazkę. Wcześniej w lipcu na U F C dwieście dziewięćdziesiąt jeden Brazylijczyk pokonał Jana Błachowicza, zdobywając prawo do walki o pas. Pereira, były mistrz w kategorii średniej, ma na swoim koncie siedem zwycięstw przez nokaut. Hill z rekordem dwanaście jeden jeden pokonał Glovera Teixeira jednogłośnie na punkty podczas U F C dwieście osiemdziesiąt trzy, zdobywając tytuł wagi półciężkiej. Jednak z powodu kontuzji musiał zwakować pas w lipcu. Amerykanin wywalczył szansę na mistrzostwo dzięki trzem kolejnym zwycięstwom przez nokaut, między innymi nad Johnem Walkerem i Thiago Santosem. I jest obecnie numerem jeden w rankingu U F C w wadze półciężkiej. Gala F E N pięćdziesiąt dwa rozpoczęła się o godzinie dziewiętnastej, oferując kibicom dziewięć emocjonujących pojedynków. W najbardziej oczekiwanym starciu wieczoru Marcin Łazarz bronił tytułu mistrzowskiego w kategorii półciężkiej przeciwko Bartoszowi Szewczykowi. W pojedynku Mateusza Olecha i Pawła Biernata na gali F E N pięćdziesiąt dwa w Ostrowie Wielkopolskim, mimo początkowej przewagi Biernata, walka została ostatecznie uznana za nieodbytą. Biernat rozpoczął aktywnie, lecz Olech szybko przeniósł starcie do parteru, uzyskując przewagę. Pomimo prób podania przez Olecha, Biernat wydostał się, kończąc rundę w dominującej pozycji. Druga runda przyniosła intensywną wymianę, przerwaną przez niezamierzone kopnięcie w krocze, co skutkowało niewznowieniem walki i uznaniem ją za nieodbytą. Ciepłowski zdominował pojedynek z Choteniowskim, wykorzystując kopnięcie i precyzyjne ciosy. Mimo prób przeciwnika, to Ciepłowski utrzymywał kontrolę, efektywnie manewrując w klatce. Jego wygrana przez jednogłośną decyzję sędziowską zapewniła mu szansę na walkę o pas wagi koguciej F E N przeciwko Witalijowi Jakimenko. Kamil Kraska wygrał za Słomkiem Arsamików po pełnym dystansie w co-main evencie gali F E N pięćdziesiąt dwa. Kraska kontrolował walkę zarówno w klinczu, jak i na dystansie, kończąc starcie dominacją w parterze. Jego zwycięstwo zostało jednogłośnie uznane przez sędziów. Bartosz Szewczyk pokonał Marcina Łazarza przed czasem w walce o pas wagi półciężkiej, stając się nowym mistrzem. Walka była wyrównana do momentu, gdy Szewczyk skutecznie zaatakował wątrobę Łazarza, co zmusiło sędziego do przerwania pojedynku. To był rewanż za ich pierwsze starcie na gali F E N czterdzieści cztery, gdzie Łazarz zwyciężył. Bartosz Szewczyk po zdobyciu pasa mistrzowskiego na gali F E N pięćdziesiąt dwa podzielił się na kanale In The Cage swoimi odczuciami po walce.
Można powiedzieć, trzech latach od debiutu udało się zdobyć pas od debiutu w federacji, debiutu w zawodowym M M A. dwudziestego pierwszego lutego akurat będzie ta rocznica. No i to cieszę się bardzo, że udało się zdobyć ten pas. Ciężko na to pracowałem.
Odkąd się dowiedziałem, że walczę o pas po ostatniej walce, tak naprawdę cały czas ciężko trenowałem od razu, codziennie gdy wstawałem, to myślałem o tej walce, to mnie motywowało i cieszę się, że udało się zdobyć ten pas i aż na początku nie uwierzyłem, że to już koniec, gdy, gdy sędzia przerwał.
W kontynuacji rozmowy Szewczyk podzielił się swoim spojrzeniem na przebieg walki z Łazarzem.
Tomek, ja dopiero się w trzeciej rundzie zacząłem rozkręcać. Dopiero wchodziłem na obroty, że tak powiem. Zacząłem podkręcać tempo. E, ogólnie bardzo dobrze słyszałem wskazówki narożnika i, i, i duże podpowiedzi. Mówili mi, kiedy podkręcić, kiedy ten, więc no grali. No to, co mi podpowiadali, stara, starałem się realizować. I w trzeciej rundzie ogólnie tak jakby dopiero poczułem ten gaz. Nie wiem, czy to było widać, ale uważam, że więcej, tak jak ja to odczuwam, to więcej zacząłem pracować nogą, zacząłem wywierać presję. Tak jak gdzieś no, w, w, pierwszej, w, w pierwszej rundzie tak bardziej, dużo bardziej pracowałem na nogach, chodziłem na boki. Tak w trzeciej rundzie już zacząłem bardziej wywierać presję, że Marcin zaczął się cofać i, i, i nawet te na siatce go wtedy zamknąłem. Już zacząłem, na, zacząłem ogólnie go od połowy, mi się wydaje, rundy trzeciej zamykać, aż w końcu tam zakończyłem nogą i udało się. I chyba nawet narożnik mi krzyknął, żebym y, kopnął tego.
Paweł Jóźwiak, prezes organizacji F E N, był gościem na kanale In The Cage po gali F E N pięćdziesiąt dwa w Ostrowie Wielkopolskim. Prezes F E N podsumował w skrócie całą galę.
Zgadza się, to w ogóle to jest niesamowita historia, kawał historii, chyba pierwsza sytuacja taka w naszej organizacji ogólnie na polskim rynku, chyba się, nie wiem, czy coś, tak, coś takiego już było, czy nie. Jest to zawodnik, który tutaj debiutował i tutaj od debiutu zawodowego doszedł do momentu, kiedy zdobywa pas mistrzowski, także naprawdę bardzo się tutaj cieszę. Wiadomo, że Marcin Łazarz, on już nic nie musi, on tylko może, kilkanaście lat różnicy, także myślę, że Marcin oddał pas w dobre ręce, a z Bartka Szewczyka będziemy mie- mieli jeszcze wiele radości, bo wielka kariera przed tym chłopakiem.
W dalszej części wywiadu Jóźwiak wyjaśnił, czy nie dało się dogadać z organizacją K S W o niekolidowanie gal na jeden termin.
Organizacji, no przykro mi, że, że, że są kolizje z terminami, no ale to wiecie, każdy ma swój...
Nie szło się dogadać?
No wiesz co, nie wiem, no tak nie mamy ostatnio jakichś, jak, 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 jakichś najlepszych e, relacji. Poszła spina e, Ocharzewskiego, bo nie do końca uszanowała organizacja K S W nasz kontrakt i te takie, wiesz, relacje są teraz takie nijakie, no każdy patrzy na swoje.
Nie oglądacie nawzajem gal swoich, tak?
My... Nie, no ja powiedziałem, że ja galę K S W oglądam, bo interesuję się tym sportem, no ale wiesz, no nie rozmawiamy o jakichś terminach wspólnych i tak dalej. Każdy robi swoje, mamy swoje okienka w Polsacie, mamy swoje rezerwacje na obiektach, oni swoje. Każdy, każdy patrzy na siebie, no wiesz, wiesz o, o, o co chodzi. No sorry, ale z całym szacunkiem dla, dla, dla Viaplay, tam on finansowo Oni bardzo dobrze na tym wyszli, ale oglądalności Viaplay, z tego co wiem, w Polsce to nie, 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 są, nie są jakieś mega, także myślę, że więcej ludzi na antenach sportowych Polsatu ogląda galę, galę F E N niż taką comiesięczną galę K S W i to nie jest z mojej strony żaden psztyczek w nos czy coś, tylko po prostu tak jest, ja o tym wiem.
Na zakończenie wywiadu prezes F E N wyjaśnił, ile w tym roku jest przewidzianych gal.
No my w zeszłym roku też celowaliśmy w sześć, a zrobiliśmy osiem, teraz też celujemy w sześć, a kto wie, może skończy też się na osiem. No zobaczymy, jak to wszystko będzie szło i tak dalej. sześć gal to jest plan minimum.
Do całego wywiadu odsyłamy na kanał In The Cage, link w opisie. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.